Dożynki to wyjątkowy czas w życiu każdej gminy, szczególnie jeśli posiada ona mocne powiązania z ziemią oraz pracą na roli. Po skończonych żniwach przyszedł czas na świętowanie. W tym roku mieszkańcy dziękowali za plony w Podlesiu Machowskim.
Poprosimy teraz muzyków, kapelę.
Uroczystości rozpoczęła msza święta w kaplicy w Podlesiu. Nabożeństwo odprawił proboszcz parafii w Łękach Górnych ksiądz Janusz Maziarka, proboszcz parafii w Pilźnie ksiądz Andrzej Wolanin oraz proboszcz parafii w Machowej ksiądz Piotr Wawrzyniak.
Przez życie przechodzić, bo jest to praca niełatwa, praca trudna, praca odpowiedzialna, praca, która tak bardzo łączy się z tym właśnie dziełem stworzenia świata, kiedy Bóg mówi, że daje tą ziemię ludziom po to, by czynili ją sobie poddaną, by korzystali z tych darów, które ziemia przynosi, które ziemia rodzi. Dziękujemy dziś za te dary i dziękujemy za pracę rolników. Prosimy o błogosławieństwo w tej pracy, która jest odpowiedzialna, która jest bardzo wymagająca, bo mamy wszyscy świadomość, każda praca jest wymagająca, odpowiedzialna, ale ta praca na roli jakoś szczególnie to nie jest praca na kilka godzin, gdy idę na osiem czy ile godzin, zamykam biuro czy inne miejsce, wracam do domu. To jest nieraz praca nieliczona w godziny, ale uzależniona i od pogody, i od pory roku, i od wielu innych okoliczności. Praca wymagająca. Dziś za ten wasz wysiłek pragniemy wyrazić wam szacunek i wdzięczność.
Pragniemy także jako kapłani wyrazić uznanie, że traktujecie także tą pracę i to swoje powołanie w perspektywie również wiary. Bo dlaczego tu dziś jesteśmy na dożynkach, rozpoczynamy tu dożynki mszą świętą, nie od razu zabawą, przyjemnymi spotkaniami, ale tu gromadzimy się na mszy przy ołtarzu. O czym to świadczy? To świadczy o waszej wierze.
Modlitwę zakończyło błogosławieństwo wieńców.
Wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli.
Niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Maryja, niech łaska Twoja się za nami. Zdrowaś Maryja, co zmienia się w Chrystusa ciało, z soku ziaren pszenicznych się rodzi, z soku wielu winnych win dochodzi. Jak ten miłość złączy nas ofiarą, jak ten kielich łączy krwi, tak niech miłość.
Po mszy świętej zgromadzeni udali się na nowo wyremontowany plac obok remizy O S P. Barwny korowód przeszedł ulicami Podlesia. Towarzyszyła mu ludowa piosenka i ręcznie wykonane wieńce.
Łączko, łączko zielona, puście będzie łączko kosił, jak ja będę szable nosił. Łączko, łączko, łączko zielona, hej! Pole, pole, pole szerokie, hej! Pole, pole szerokie, puście będzie pole orał, jak ja będę pole, pole, pole szerokie, hej! Puście będzie pole orał.
Stoją, stoją, łączki się boją. Kosiarze stoją, stoją, łączki się boją. Kosiarze, nie stójcie, łączki się nie bójcie.
W uroczystościach wzięli udział parlamentarzyści i samorządowcy, stowarzyszenia oraz mieszkańcy gminy Pilzno. Wszyscy goście przyłączyli się do życzeń dla rolników.
Wyjątkowo w gminie Pilzno należy dziękować za ogromną pracę samorządu, rolnikom za ich pracę i poświęcenie. I chociaż to jest czas trudny, pomimo dopłat, drogie paliwo, drogie różne inne rzeczy, w rolnictwie drogie nawozy, ale praca rolnika i serce dla ziemi jak zawsze. Dzisiaj dziękujemy rolnikom, którzy nie mają nigdy wypoczynku.
Przede wszystkim zdrowia. Jak będzie zdrowie, to miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Rolnik sam wie najlepiej, że nie ma obiadu za darmo, na wszystko musi sam zapracować, także dobrej pogody i żeby otoczenie, które jest wokół rolnictwa, w którym rolnik działa, było mu jak najbardziej życzliwe. Ale nie będzie tego szczęścia, tego spełnienia bez zdrowia.
Urodzajów. Każdego roku urodzajów, pogody i żeby naprawdę spali, a wszystko im rosło.
Plonów jak najbardziej obfitych, no i niskich cen paliwa.
Życzę tej satysfakcji z tej wykonywanej pracy i dużych plonów.
Wody. Tylko wie pan jakiej. Tej z nieba, bo rzeczywiście jest, jest bardzo sucho i czas naprawdę jest ciężki.
W ciągu roku oczywiście jest czas na pracę i rolnicy tą pracę oczywiście wykonują przez cały rok, niemniej jednak jest też czas na zabawę, jest czas na podsumowanie pracy, przynajmniej żniwnych w dniu dzisiejszym. Jest czas właśnie świętować, jest czas cieszyć się z tego, co jest, bo pomimo tego, że Rok zapowiadał się, powiedziałbym, nieciekawie z uwagi na wiosenną suszę. Myślę, że w większości kategorii plonów jednak ten rok można uznać za urodzajny.
Wszystkim rolnikom dzisiaj już po plonach to może trudno życzyć tego, żeby były dobre i udane. Mam nadzieję, że takie były. No ale życzę tego, żeby byli zdrowi, żeby rodziny były zdrowe w tych dzisiejszych czasach, żebyśmy nie mieli wojny i żeby przyszły rok być może był lepszy, jeśli chodzi o pogodę, o warunki, żeby było bardziej, większa równowaga, żeby było. Nie tylko samo słońce i, i dużo suszy, a od czasu do czasu wielkie ulewy, tylko tak jak powinno być w rolnictwie, czyli tyle wody, ile potrzeba i tyle słońca, ile potrzeba.
Dziękujemy pięknie muzykom, wielkimi brawami, szanowni państwo. Jeszcze większymi. W tak
Bawimy się dzisiaj, jest dzień radości. No i podziękować za, za takie duże, bogate plony. Mimo tych wszystkich jakich takich uwag, jakie były, że nie będą te plony, te obawy, ale zostały zażegnane.
Świadomość ukształtowana przez pokolenia. Odpowiedzialność za polską ziemię. Poszanowanie każdego ziarna wyrośniętego z tej ziemi oraz wrażliwość na zachowanie tradycji przekazywanej z pokolenia na pokolenie powoduje, że możemy dzisiaj tutaj wspólnie świętować. Kochani rolnicy, dziękuję Wam za codzienną ciężką pracę, za serce i miłość oddane ziemi. Rolnictwo jest branżą strategiczną. Gwarantuje tak dziś podkreślane bezpieczeństwo żywnościowe naszego kraju. Obecnie sytuacja w rolnictwie jest dramatyczna. Coraz wyższe ceny nawozów, środków ochrony roślin, energii, gazu oraz paliw sprawiają, że potrzebne są pilne działania i decyzje. Polskiemu rolnictwu nie są potrzebne kolejne obietnice, ale konkretna i wymierna pomoc. Szanując ciężką pracę rolników, pokazujemy, że stoimy na straży tradycji, tożsamości, kultury ludowej i wdzięczności za plony. Wszystkim tutaj zebranym, wszystkim gościom życzę, aby na naszych stołach nie zabrakło najważniejszego symbolu dzisiejszych dożynek – chleba. Dziękuję serdecznie sołtysom i delegacjom wieńcowym. Księżom dziękuję za udział w mszy świętej, modlitwę i życzliwość. Dziękuję moim współpracownikom. Święto plonów w Podlesiu ma niepowtarzalny klimat. Gościmy w malowniczej miejscowości otoczonej zielenią. Mieszkańcy Podlesia włożyli mnóstwo pracy, trudu i zaangażowania, by dożynki gminne były prawdziwym świętem. Składam serdeczne podziękowania i wyrazy uznania za stworzenie wspaniałej oprawy i okazanie nam prawdziwej, słynnej polskiej gościnności.
Podczas tradycyjnych dożynek nie mogło zabraknąć starostów. W tym roku byli to Agnieszka Kopek i Józef Kalita.
Pani Agnieszka jest z zawodu nauczycielem, pracuje w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer sześć w Tarnowie. Razem z mężem wychowuje troje dzieci, dwie córki i syna. Od kilku lat prowadzi niewielkie gospodarstwo. To właśnie to gospodarstwo ponoć, kontakt z naturą, a także fascynacja wsią i folklorem Sprawiła, że pani Agnieszka docenia wszelkie dobro, które płynie z życia na wsi i aktywnie angażuje się w życie społeczności lokalnej, a także chętnie uczestniczy, drodzy Państwo, w różnego rodzaju zebraniach, które mają na celu promocję Podlesia. Pani Agnieszka już teraz bardzo serdecznie dziękuję Państwu za nominację, szczególnie swoim koleżankom z Koła Gospodyń Wiejskich. Dla koleżanek też wielkie brawa. Do tego koła zresztą pani należy i rozwija dzięki temu swoje zdolności. Ceni sobie szczerość, rzetelność i otwartość. Pięknie witamy naszą starościnę. I towarzyszy jej pan starosta, pan Józef Kalita, mieszkaniec wsi Podlesie, mąż i ojciec czwórki dorosłych dzieci, prowadzi gospodarstwo rolne, ma dwanaście hektarów ziemi, które odziedziczył po rodzicach, na którym to uprawia zboże, również pracuje zawodowo, wykonuje wszelakie usługi rolnicze, budowlane, a od wielu lat jest członkiem Rady Sołeckiej i udziela się bardzo mocno społecznie. Mówi, że najlepiej mu się odpoczywa na łonie natury przy dźwiękach dobrej muzyki, której dzisiaj na pewno nam nie zabraknie. Również gromkie brawa, witamy pana starostę.
Następnie nadszedł czas na podzielenie się świeżym chlebem. Starostowie przekazali go burmistrzowi Pilzna, która pokroiła bochenek, rozpoczynając od nacięcia tradycyjnego znaku krzyża. Na znak pokoju i przyjaźni wspólnie spożyto chleb.
Przyjmij, gospodarzu, ten bochen chleba upieczony z tegorocznych plonów, u, z tegorocznych plonów. Uszanuj go i dziel nim tak, by nikomu go nie zabrakło.
Dziękuję za ten bochen chleba, który jest symbolem waszej ciężkiej pracy. Będę go dzielić sprawiedliwie dla wszystkich mieszkańców miasta i gminy Pilzno.
Kromkę chleba świeżutkiego, pysznego, pachnącego, przygotowanego oczywiście na dzisiejszy dzień szczególnie. Poprosimy teraz muzyków, kapelę, aby nam coś pięknie przygrali.
Czy ty się rannej, czy ty się ran, czy ty się rannej rosy boisz? Czy ty się rannej, czy ty się ran, czy ty się rannej rosy boisz?
Gdybym się rannej rosy bała, gdybym się rannej rosy bała, to bym cię, Janku, to bym cię, Janku, to bym cię, Janku, nie kochała.
Troszeczkę, żeby siła była.
Szła dziewczyna, to wszyscy robić się jej nie chce, wszyscy nie widzę, spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze. I spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze, jak wysoko, tak wysoko, chwała Panu Bogu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu.
Mieszkańcy przyznają, że w dzisiejszych czasach życie rolnika jest coraz cięższe.
W dzisiejszych czasach tak, dość trudno jest, ale dajemy radę jakoś. Także nie jest tak, no, zbiory jak zbiory, no, drożyzna jest, no ale trzeba sobie jakoś radzić, żeby to wszystko jakoś wy, wyglądało, żeby się dało utrzymać te gospodarki. No ogólnie są gospodarki małe, drobne, to tak w sumie no, trzeba coś gdzieś dorabiać jeszcze, żeby te gospodarki utrzymać, bo inaczej to by się nie utrzymali z takich małych gospodarek, no. I młodzi, żeby się angażowali w rolnictwo, bo coraz mniej tych młodych rolników jest, którzy by chcieli się angażować w to rolnictwo. No i to też, że paliwa były tańsze, no bo przede wszystkim to paliwo robi takie cena tych, tych płodów rolnych, no bo jak kupimy drogie paliwo, drogie nawozy, to musimy potem jak drogo to sprzedawać.
W obecnych czasach bardzo trudno, ponieważ nie dość, że pogoda, klimat się zmienia, to jeszcze bardzo są ceny wysokie nawozów, prawda, które rolnik potrzebuje do tego, aby pracować, aby wysokie zbiory po prostu mieć i sprzedawać, utrzymywać się z tego. Także myślę, że trudne, trudne. Coraz mniej ludzi mamy, prawda? Coraz mniej rolników, ludzie się wyprowadzają, co prawda na wieś, tak jak ja zresztą, ale nie prowadzimy aż tak dużych gospodarstw. Nie prowadzimy absolutnie na taką skalę, jak dawniej rolnicy prowadzili swoje gospodarstwa.
Ceremoniał dożynkowy zakończyła prezentacja wieńców. O pomysłowych, ręcznie wykonanych i tradycyjnych wiązankach opowiedzieli przedstawiciele każdej miejscowości gminy Pilzno. Nie zabrakło humorystycznych akcentów.
Witamy w naszej wiosce rodzinnej, tu bujne kwiaty na łące i łany zboża chlebem pachnące. Ludziska dobrze, dobrze tutaj mieszkają, życzliwe słowo dla siebie mają. A gdy brat znajdzie się w potrzebie, to dłoń przyjazna wspomoże tu ciebie. Z dziada pradziada we wsi mieszkamy, sady i pola wdzięcznie uprawiamy.
Dobre rady dla wszystkich. Z sąsiadami w zgodzie żyć, wzajemnie szanować się, herbatkę z miodem pić, nie kłócić się, zdrowym i wesołym być. Dużo się śmiać, by serce swe drugiemu dać. Starszych szanować, nikomu nie szkodzić i do kościółka, tutaj do Podlesia najlepiej chodzić. Nikomu nie szkodzić, pamiętajcie o tym. Chodzić na ryby i zbierać grzyby, odwiedzać lasy i jeździć na wczasy.
Dobre rady dla pani. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, kochajcie sąsiadów i mężów też.
Dobre rady dla panów. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, kochajcie sąsiadki, ale żony też.
Korzystając z okazji, zapytaliśmy twórców dożynkowych wieńców o sekret dobrej wiązanki.
Ile nam zeszło z zrobieniem wieńca, dziewczyny?
Trzy tygodnie. W tygodniu, nie, w tygodniu. Ale przygotowanie zboża, zbieranie.
Tak, tak,
Oczywiście. Tydzień czasu samo obkręcanie. Końcem czerwca zrywało się zboża, tak? Póki jeszcze są takie stojące.
Tydzień. Tydzień? Tydzień. Nam tydzień.
Jesteśmy zgranymi sąsiadami, także dajemy radę wszystko ogarnąć. I na motorki pójść, i, i do pracy pójść, ale no, efekty widać, że naprawdę poszło nam to nieźle.
Pierwszy raz ten był robiony wieniec z naszych stron.
Przede wszystkim pogody, żeby było z czego zrobić. A później po prostu to już samo, jeżeli jest zgoda, jeżeli jest, jest zgrana, tak można powiedzieć, paczka, można dużo.
Tym wieńcem chcieliśmy podziękować Najświętszej, Najświętszej Panience za nasze rodziny, za wszystko po prostu, co zebraliśmy z pól. No i za to, że jesteśmy razem.
Nie mamy powodzi, nie mamy
Dokładnie.
Tak, że nas omijają kataklizmy.
Jesteśmy jak pod płaszczem Maryi, naprawdę.
Czy długo schodzi taki wieniec zrobić? No, w sumie kleiłam dwa tygodnie. A później plecenie, no cztery tygodnie takie porządne roboty. Z internetu. <laughs> Wbrew pozorom z internetu, ale zmieniony całkowicie, bo miało być, miało być drzewo, ale jest kapliczka, jest inaczej.
Nie tylko tradycja, ale również zabawa, także dla najmłodszych. Dzieciaki zostały porwane do tańca przez Lady Fama. Mogły też zobaczyć wnętrze wozu strażackiego O S P Podlesie. Dożynki zakończyła zabawa taneczna z zespołem Tigers.